Sobie zaczynam otwierać wszystkie okna, żeby was widzieć. Dzisiaj tytuł Pamięć. Ale nie będzie strasznie. Będzie dobrze. Eee, jeszcze czekamy. Jeszcze czekamy. Tak, już y, powinien się pojawić, y, pojawić się już powinien YouTube. E, choć nie wiem, czy się pojawił. Dzień dobry, dzień dobry. Chyba jest już Basia, Sylwia i Bożena. Um, a czy się pojawił już Facebook? Powiem wam, że po prostu przenoszenie się z kościoła do, z biura do kościoła jest, jest ciężkie. Po prostu to wszystko trzeba na nowo potem ustawiać i to nie jest takie proste. Dobra, ale już widzę, że jesteśmy. Jesteśmy już na, na Facebooku na pewno, a na, a na, a na YouTubie mam nadzieję też, że jesteśmy. Ale jeszcze to sprawdzam. Jeszcze mam dwie minuty w ogóle, po co ja się stresuję? No i widzę, że jesteśmy w złym miejscu. Mhm.